Ponieważ tutaj się pojawił taki <clears throat> wątek przeniesiony przez Pana, który jest trochę obok tematu, dla którego się dzisiaj spotkaliśmy, to chciałabym, chciałabym powiedzieć, że planujemy zorganizowanie debaty o oświacie. Planowaliśmy zorganizować ją jedenastego września. To jest bodajże sobota, przepraszam. Przepraszam. Planowaliśmy ją na bodajże jedenastego września i mam nadzieję, że będziemy w stanie ją odbyć. Jest to sobota. Chcieliśmy poświęcić na tą debatę, na różne zajęcia cały dzień. Mam nadzieję, że będzie to możliwe, bo dochodzą takie sygnały, że jednak mm, możemy mieć kłopot z powrotem dzieci do szkół i że być może jednak z początkiem września poszczególne jednak obiekty będą zamykane. Ten pomysł o <clears throat> pomysł debaty o oświacie nie powstał teraz i nie jest skutkiem sytuacji, która się wydarzyła dwudziestego dziewiątego czerwca, ale myślę, że takie głosy, jakie Pan tutaj przyniósł, to są właśnie głosy na debatę i na głęboką dyskusję, jak spowodować, żeby każda szkoła w gminie, w tym także szkoła w Michałowicach, była szkołą najlepszą.